Siemanko wszystkim, z tej strony Mati, a dzisiaj po, będzie odcinek poświęcony dobieraniu oficerum, oficerów i skilli do nich. I słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, ja rozumiem, że część graczy interesuje się bardziej takimi skillami mm, pomiędzy zero a sto osiemdziesiąt dni gry i na tym się bardziej chcę skupić, bo wydaje mi się, że powyżej stu osiemdziesięciu dni gracze są już dość mocno zaawansowani w tą grę i kumają w ogóle mechanizmy tej gry. I słuchajcie, zauważmy sobie, że to będzie mój, załóżmy, nie M B, tylko S H. Czołg ciężki, który często mm, poniżej stu osiemdziesięciu dni jest wykorzystywany do gry po to, aby przejmować obrażenia od bazy wroga na siebie i żeby armaty to niszczyły. No i na podstawie tego, co ja bym Wam radził. Słuchajcie, głównym oficerem, który będzie mm, dobierany do takiej jednostki, będzie na pewno Spanner. I jak macie możliwość powyżej, bo bodajże stalowa jest powyżej stu osiemdziesięciu dni, no to wtedy automatycznie zakupcie sobie stalową i wtedy taki duet bardzo fajnie Wam się sprawdzi na trzymanie po prostu tych defensywnych oficerów. Ale najpierw musi być stalowa, potem Spanner, ponieważ to kombo daje troszeczkę lepsze rezultaty niż na odwrót. Ja wiem, że Spanner ma swoje bonusy jako główny oficer, no ale tak jest. Chyba że będziemy robić dodatkowe testy, że chyba że coś w tej grze całkowicie się teraz pozmieniało, chociaż nie wiem. I teraz tak, mając takiego oficera jak stalowa, ewentualnie Spanner, jeżeli nie chcemy inwestować w stalową, no to weźmiemy sobie Spanner i przykładowo niech to będzie na przykład e, nasza ta mm, Percy. Dlaczego Percy? Ponieważ ma ona dodatkowe zwiększone punkty życia i dodatkową odporność na obrażenia od wybuchu, czyli od artylerii. I teraz tak, dobierając sobie takich dwóch oficerów, mamy już S H załatwione i powiedzmy, że chcemy sobie wziąć jakąś armatę, która będzie niszczyła nam te bazy. No to bardzo fajnym przykładem jest armata lub Katiusza. Katiusza przykładowo Wulkan i Szewczenko. Mega fajna para na sam początek. Wulkan ma dużo bonusów do niszczenia baz, a Szewczenko jest bardzo uniwersalnym oficerem, którego należy zrobić, aby jakby najwięcej korzystać z, tych, z tej armaty czy tam z wyrzutni rakiet. I mamy sobie takie dwa, dwie pary. Na początku jest Szewczenko z Wulkanem, druga para no to powiedzmy Spanner i jeżeli nie chcemy stalowej, no to weźmy sobie na przykład Percy. I teraz co my musimy dobrać do tych oficerów, jakie skille? No i ja wam to wszystko tłumaczę. Jeżeli dobieramy sobie do naszego czołgu, który ma być mega pancerny, no to wybieramy sobie skille oczywiście, które nam będą dawać co? Życie, odporności i tak dalej, i tak dalej. Dlatego przykładowo weźmy sobie Siewcę Śmierci. I tutaj mamy go odblokowanego. Ten skill, który zwiększa nam siłę ognia i zwiększa punkty życia, nada nam się jak najlepiej, zwłaszcza że to jest ba-, jako balans, nie jako obrona, nie jako atak. Przykładowo, mm, tutaj będę Wam pokazywał takie ogólne skille ze wszystkich oficerów, już nie będę teraz rozróżniał pomiędzy sto osiemdziesiąt dni a nie sto osiemdziesiąt dni, bo to nie jest na dobrą sprawę, mm, ważne. Następnym skillem bardzo fajnym, na przykład mamy sobie zwiększenie redukcji obrażeń od zdolności o trzydzieści procent z hrabiny. Bardzo fajny skill jako ochronny, drugi skill jako ochronny. Możemy sobie wziąć czterdzieści procent więcej punktów życia. I teraz tak, dla każdego oficera, tak jak Wam tłumaczyłem, możemy sobie wziąć jeden ochronny skill z jednego oficera i jeden jakiś inny. No to przykładowo, weźmy sobie na spanera. Na spanerze zagrajmy sobie na dwa skille, więc pierwszym skillem niech to będzie na przykład z hrabiny, którą już tu mieliśmy, weźmiemy sobie na przykład zwiększenie punktów życia o czterdzieści procent i z siewcy weźmy sobie ten skill zwiększający nam punkty życia i wzmocnienie siły ognia. Mamy bardzo fajne combo, mamy. Do, mm, do drugiego oficera, jaki mamy, którym jest powiedzmy nasza Percy, weźmy sobie kolejne skille ochronne. A ochronne skille nam co będą dawały? Będą nam dawać oficerowie dedykowani do tych jednostek często, czyli na przykład weźmy sobie stalową. Stalowa wzmacnia odporność na obrażenia od wybuchu o pięćdziesiąt procent, ewentualnie wzmacnia punkty życia o piętnaście procent, wzmacnia odporność na obrażenia o osiem procent. Jeden z tych dwóch skilli możemy sobie wziąć na spokojnie i będzie nam dobrze działało. Oraz kolejnym, niech to będzie na przykład tutaj ten fajny skill jest, wzmacnia siłę ognia i wzmacnia punkty życia o piętnaście po piętnaście procent. Super fajna umiejętność, czyli co robimy standardowo? Wyszukujemy z tych naszych oficerów, których mamy, takie skille, które będą nam zwiększały przeżywalność podczas ataku. I to jest nic prostszego. W przykładzie, kiedy mamy Wulkana plus Szewczenko, dobieramy takie umiejętności, które będą nam na przykład przyspieszały niszczenie przeciwniczej bazy, czyli na przykład, co będzie bardzo fajnym, mm, takim umiejętnościami wiążącymi oczko. Oczko ma tutaj fajną umiejętność, która zwiększa, wzmacnia siłę ognia o czterdzieści procent. Gdy walczy poza aktywnym terytorium sojuszu, zwiększa ognia dodatkowo o dziesięć procent, czyli tutaj mamy plus pięćdziesiąt procent zwiększone obrażenia. Bardzo fajne. Kolejnym umiejętnością możemy sobie wziąć na spokojnie mm, z machiny wojennej, albo zwiększymy o piętnaście procent z tego, albo o dwadzieścia procent siłę ognia. Już mamy bardzo dwa fajne skille na dedykowanie do, y, obrażeń, mamy je już zajęte, więc teraz musimy dobrać jakieś skille balansowe lub coś innego. No to przykładowo s-, szukajmy sobie tutaj jakichś skilli takich, poczekajcie, tutaj nie mamy, tutaj na przykład szansa na uderzenie krytyczne zwiększone o dziesięć procent. Spoko, może być na początek, czemu by nie.
Poszukajmy sobie coś jeszcze, co nam będzie dawało jakieś dodatkowe obrażenia. Wzmacnianie siły ognia i wzmacnianie punktów życia. Punkty życia nie będą na tak istotne, ale na wzmocnienie siły ognia o kolejne piętnaście procent, bo jest to właściwość balansu, daje nam bardzo fajny boost. I tak oto możemy sobie dobrać pod obrażenia. To jest nic innego. Tutaj kolejny oficer, który będzie nam dawał, na przykład, tutaj nam życie nie jest tak bardzo potrzebne. Tutaj możemy ewentualnie z tymi wzmocnieniami obrażeniami. Tylko o co chodzi? Na dobrą sprawę my będziemy poruszać się tylko w tych oficerach, których mamy odblokowanych, więc nie będę robił nie wiadomo jakich przykład, przykładów, ponieważ każdy z Was ma innych oficerów odblokowanych, każdy inaczej inwestuje. Co ja Wam radzę? Radzę Wam zrobić jedną parę oficerów, niech to będzie na przykład ta para oficerów, wymaksować ich pięć na pięć i dobranie sobie z różnych innych czterech oficerów każdej po jednej umiejętności, która Wam będzie dawała najlepiej, wymaksowania sobie jej na piąty poziom i macie jedną parę oficerów z czteroma innymi skillami wymaksowanymi na maksa i tą jedną jednostką będziecie i tak najwięcej grać, najwięcej będziecie mieli niej frajdy. Oczywiście w momencie, kiedy, o, przyszedł piesek, w momencie, kiedy będziecie mieć coraz więcej jednostek, coraz więcej oficerów odblokowanych, to będziecie kolejne pary jednostek odblokowywać. Moim zdaniem na sam początek gry wystarczy jedna jednostka naziemna, jedna lo-, jednostka lądowa i dobieramy sobie te pary, boostujemy inne pary, do, inne skille innych oficerów i tak będzie, i tak bym radził Wam grać. Wydaje mi się, że to jest najprostsze, jak mogę Wam przekazać tą wiedzę, ponieważ, e, uważam, że każda para dobrze skombowana będzie kontrolowała inną parę, tak? Więc to nie jest tak, że jest jakiś złoty środek. Oczywiście są oficerowie, którzy są lepsi od pozostałych, ale są to przeważnie oficerowie płatni, czyli profesor Payne, itp., itd., czyli oficerowie, na których musicie wydać około dziesięć tysięcy czy tam dwanaście tysięcy złotych, żeby go mieć i wtedy możecie go na spokojnie sobie boostować z innymi oficerami. Ale wydaje mi się, że każdy z nas jest w stanie zrobić sobie dosłownie, to nas kosztuje trzech oficerów wymaksować na maksa, bo tyle potrzebujemy statuetek, aby mieć jedną parę oficerów i cztery inne skille na piąty poziom. To nie jest nie wiadomo jak dużo gry. Wydaje mi się, że ogarnięty gracz jest to w stanie zrobić w pierwsze około cztery miesiące bez żadnej jakiejś większej inwestycji finansowej. Jak ktoś inwestuje, no to jest to w stanie zrobić w połowę tego czasu albo nawet jeszcze krócej. Zależy, jak to ma bogaty zasób portfela. Ale powiem Wam szczerze, że ja grając naprawdę bardziej już free to play, bo już od jakiegoś czasu kompletnie nic nie wydaję, tylko czasami coś sobie sprawdzam bardziej dla Was, żebyście wy mieli jakieś, żebyście wy nie musieli wydawać. Ja grając tutaj półtorej roku mam jedną parę na maksa zrobioną. W tym wypadku już Wam pokazuję moje ułożenie oficerów. Nie musicie tym totalnie sugerować, ponieważ mnie interesuje tylko ta para, bo nią gram najwięcej. Tutaj jest randomowo, sobie tak poustawiałem, tak żeby pod ten odcinek było, żebyście wy mogli też zauważyć, jak sobie tam gram.
I lotnictwo tutaj, e, słuchajcie, tu sobie teraz testuję brzytwoskrzydłego plus, plus po prostu wiedźmę. Wydaje mi się, że tutaj jak maksuję ewentualnie kometę na maksa, to sobie ich tu przesunę. Tutaj będę chciał robić kolejny myśliwiec. Na spokojnie będę go musiał znów wymaksować tam na poziom osiem kropka zero, chociaż będzie mi wtedy wspomagał z tym myśliwcem, może będą to lepsze rezultaty. Słuchajcie, tutaj jest mega dużo kombinowania. Mogę wam pokazać zresztą, jak ja mam zbudowanego oficera przykładowo na lotnictwie. Na Wiedźmie mam tutaj sobie włożonego pod atak dwadzieścia pięć procent z Fantoma. Tutaj z Komety mamy szansę na uderzenie krytyczne dziesięć procent, które daje sto pięćdziesiąt obrażeń. A brzytwo skrzydł jest skonstruowany, że daje nam pięćdziesiąt procent dodatkowe obrażenia. A to nie miało być dodatkowe obrażenia krytyczne. A widzicie? Muszę dać to usuń i tutaj w to miejsce damy sobie nie obrażenie krytyczne, tylko tutaj miało być zwiększenie o dwadzieścia siły ognia, bo tamte obrażenia krytyczne nic nie dawały. I tutaj mamy z tego oficera plus trzydzieści procent punktów, yy, życia więcej na tym myśliwcu. I tak oto mam skonstruowanych i widzicie, tutaj mam wbity piąty poziom, tutaj też mam wbity powiedzmy piąty poziom. Tylko po to, aby zmaksować jakiś dodatkowy skill do oficerów i, i próbować, i bawić się tym, bo moim zdaniem bawienie się właśnie, kombinowanie jest w tej grze najlepsze. To nie znaczy, że jeżeli osiemdziesiąt procent graczy ma takie ułożenie, to ono jest zawsze najlepsze. Bo możecie stworzyć takie ułożenie, które wam się będzie, mm, będzie wam się po pierwsze raz, że lepiej grało, a po, po drugie na, na raz możecie spokojnie kontrolować tamte ułożenia pozostałych oficerów. Niestety ta gra jest mocno zespołowa, często jeden na jednego takie walki nie zachodzą, bardziej zach-, zachodzą walki armia grupowa na armia grupowa, a to już się troszeczkę rządzi innymi prawami. Może o tym nagram też kolejny odcinek, aby wam to też wytłumaczyć. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!